Czasami słyszę, jak ktoś mówi, że najgorszą niepełnosprawnością jest brak wzroku. No, trudno robić ranking. Co jest lepsze, nie widzieć, nie mieć ręki czy nie mieć nogi, ale znam całe mnóstwo ludzi niedowidzących, niewidzących, niepełnosprawnych, którzy świetnie sobie radzą, podczas gdy ci, którym niczego nie brakuje, są zupełnie zagubieni. Faktem jednak jest, że niepełnosprawnym trzeba pomagać, ale trzeba pomagać umiejętnie. Zapraszam zatem do Akademii Pedagogiki Specjalnej, gdzie studenci uczą się, jak uczyć niepełnosprawnych, w tym osoby niewidome i niedowidzące. Damian Pietrasik, były paraolimpijczyk, pływak, obecnie muzyk, ale dziś w zupełnie innej roli. Ja wcielam się w rolę studentki, zakładam taką przepaskę na oczy, dlatego że znajdujemy się w Akademii Pedagogiki Specjalnej. Damian pomaga mi dojść do budynku. No to idziemy.
Co usłyszałaś?
O, usłyszałam otwierające się drzwi po lewej stronie.
Słusznie. Tak, dlatego w tym momencie skręcamy w lewo i wchodzimy do budynku. Mhm. Spokojnie.
Czy fakt, że założyłam tę przepaskę na oczy, sprawi, że ja zrozumiem, jak ty się poruszasz w świecie?
Nie do końca, nie do końca, natomiast rzeczywiście pozwala to nabrać pokory w pewnym sensie, dlatego że to jest jakiś element chyba psychologii. Zaczynamy doceniać te bariery, które nas dotykają, czyli osoby niewidzące.
Czy uważasz, że mnie łatwiej jest wtedy zrozumieć te ograniczenia, które ty posiadasz, czy też takie ćwiczenia są mało zasadne?
Nigdy tak naprawdę nie będziemy w stanie zrozumieć tego świata osób niewidzących, dlatego że zawsze mówiąc o próbie zaadaptowania się do tych warunków osoby niewidomej, wyobrażamy sobie, że ta osoba widzi ciemność, co jest nieprawdą, dlatego że osoba niewidoma nie widzi. Nie ma czegoś takiego, że jeśli świeci słońce albo jest zapalona lampka w pokoju, to ja widzę, że jest jaśniej czy ciemniej. Nie, nie, nie. Ale czuję ciepło i to mi daje znak, że świeci słońce na przykład. Więc to jest jakby umiejętność korzystania z różnych bodźców, które mówią nam o pewnych zjawiskach.
Wiem, że lubisz gadżety i podobno masz niezły zegarek. Czy możesz nam pokazać, jak on działa?
To jest zegarek taki, który wibruje. Przesuwam palec wokół tarczy i na godzinach wibruje stale, a na minutach krótko.
Jesteś osobą zupełnie niewidomą i nosisz okulary.
To nie jest tak. Mhm.
Po co ci one są?
I noszę okulary, ale jak zauważyłaś, nie są to ciemne okulary, nie są to czarne okulary.
No właśnie, to nietypowe.
Generalnie traktuję to jako biżuterię w pewnym sensie estetyczne.
Mówiąc krótko, chcesz być piękny.
No każdy chce być, dobrze wyglądać, tak? Ja się staram się przywiązywać do tego jakąś tam wagę i no i tyle. Uważam, że każdy powinien.
No i dobrze ci to wychodzi.
Pani doktor, to nie jest maska karnawałowa. Do czego ona służy?
No, ona jest karnawałowa, to znaczy zrobiliśmy to z maski karnawałowej. To jest symulator słabego widzenia. I chodzi o to, żeby przybliżyć osobom widzącym, jak może widzieć, jakie ograniczenie ostrości wzroku może mieć osoba słabowidząca, czyli jak niewyraźny obraz może mieć.
Na zajęciach jest tak, student bądź studentka zakłada taką maskę i co musi później robić?
Na naszych zajęciach to są na przykład ćwiczenia wzrokowe. Ma wykonać jakieś zadanie, na przykład zadanie diagnostyczne, czy potrafi je wykonać, czy nie, na przykład z jakąś grafiką, prawda, czy czytanie. Mogą też być prace z pomocami optycznymi, pomoce do bliży.
To jest lupka do czytania z bliży, tak?
Tak, to jest do czytania czy do oglądania obiektów z bliska.
Rozwiąż układy równań metodą podstawiania.
Uczeń na takich zajęciach może się nauczyć rozróżniania pieniędzy na przykład, wyszukiwania elementów na mapie, korzystania z pomocy optycznych, jak na przykład lupy. Kontakt z osobą słabowidzącą również może nauczyć mnie spojrzenia na problemy osób słabowidzących. Po zakończeniu studiów na tej uczelni chciałabym pracować z osobami słabowidzącymi, niekoniecznie z uczniami, bo również można pracować z starszymi osobami, które tego potrzebują.
Konwalie.
Konwalie. Mhm. A konwalie są takie duże?
Proszę pani, konwalie są małe i pachnące, białe.
Tak.
Dzisiaj ćwiczyliśmy czytanie, pisanie, percepcję dotykową, używaliśmy zmysłu węchu, właśnie dotyku. Poznawaliśmy też przyrodę. Dzieci wąchały bez, mlecz poznawały. Największą radość w tej pracy, w praktykach, które odbywam, daje mi uśmiech dziecka. To, jak one wychodzą zadowolone. Cieszy mnie to, że poznają, dzięki nam mogą poznać świat, który mają niestety ograniczony z powodu braku wzroku.
Na zielonych krosach tkała dywan wiosna.
To jest też,
To są takie lunety, których używają studenci również na zajęciach.
tak, ale też przede wszystkim słabowidzący używają tych przyrządów, więc z nimi się zapoznajemy, żeby potem czy w szkole, czy w pracy z dorosłymi studenci, już w przyszłości rehabilitanci, nauczyciele, żeby znali tę pomoc. Jest jeszcze jedna pomoc bardzo ważna, bardzo popularna w tej chwili do bliży, pomoc elektroniczna, to jest powiększalnik telewizyjny albo lupa elektroniczna. I tamte pomoce pozwalają z bliska uzyskać powiększenia czasami do 70 razy.
Mamy linie pionowe, linie poziome albo brak linii. Służy on do tego, żeby powiększyć tekst dla osób słabowidzących, które nie są w stanie odczytać takiego druku książkowego, który jest w podręcznikach w szkołach ogólnodostępnych. Osoby, które pracują na powiększalnikach telewizyjnych, pracują zdecydowanie lepiej na tych podręcznikach, które są Przeznaczone dla dzieci w ogólnodostępnych szkołach. Podręczniki dla dzieci słabowidzących powinny być specjalnie przygotowane, powinien być powiększony druk. Powinna być czcionka bezszeryfowa, czyli taka prosta, bez ozdobników. Powinno być mało elementów na stronie, powinny być większe akapity.
Czytało mi się zdecydowanie łatwiej, ponieważ mogłam zmienić kolor tła lub liter i mogłam powiększyć sobie tyle, ile chciałam. I było mi bardzo wygodnie.
Studenci, studentki wcielają się w rolę osób niewidomych, słabowidzących. Czemu służą takie ćwiczenia?
Przede wszystkim kładziemy nacisk na takie ćwiczenia, zajęcia praktyczne, warsztatowe. Chodzi o to, żeby studenci wiedzieli, odczuwali na sobie, jak funkcjonują osoby niewidome, słabowidzące, z jakimi zadaniami mają największe kłopoty i trudności.
Osoby niewidome nie są w stanie zobaczyć danego przedmiotu i starają sobie to zrekompensować innymi zmysłami, no w tym przypadku zmysłem dotyku. I po prostu chodzi o to, żeby jak najlepiej poznać dany obiekt i mieć jak najlepsze wyobrażenie o tym obiekcie. To są głównie zajęcia takie symulowane, że my na przykład jako studenci w opaskach udajemy osoby niewidome i koleżanka, która jest osobą widzącą, wchodzi w rolę nauczyciela i robimy podobne rzeczy tak naprawdę i w ten sposób wiemy, z jakimi trudnościami spotykają się osoby niewidome właśnie. Jesteśmy w stanie to sobie wyobrazić poprzez to, że wcielamy się tak naprawdę w te osoby niewidome.
Tyflopedagogika to bardzo trudne słowo przede wszystkim, ale co to właściwie jest za kierunek?
Tyflopedagogika to pedagogika osób niewidomych, słabowidzących. Właściwie w tym słowie można zawrzeć edukację, rehabilitację osób z dysfunkcją wzroku.
Chciałabym, żeby przynajmniej 4 osoby pisały na tabliczce.
Zazwyczaj osoba z dysfunkcją wzroku kojarzy się z osobą niewidomą, natomiast zupełnie odrębną grupą są osoby słabowidzące. Jest to bardzo zróżnicowana populacja, bo to są osoby i z ograniczonym polem widzenia, z obniżoną ostrością wzroku, więc praca z takimi osobami jest zupełnie inna. Pracując z osobami niewidomymi, głównie bazujemy na rozwoju kompensacji dotykowej, słuchowej. Natomiast w przypadku osób słabowidzących jest to wykorzystanie potencjału wzrokowego, który każda osoba posiada.
Golbol to jest gra zespołowa stworzona specjalnie dla osób niewidomych w celach rehabilitacyjnych. Ćwiczymy przede wszystkim wszystkie te zdolności, które są osobie niewidomej potrzebne później w życiu. Przede wszystkim orientacja przestrzenna, lokalizację źródła dźwięku, sprawność manualna ręki. Wszystkie te zdolności, które później można wykorzystać czy przy samodzielnym poruszaniu się, czy w życiu codziennym. No i oczywiście poprawiamy sprawność ogólną. Piłka jest gumowa, w środku ma specjalne dzwonki, dzięki czemu można ją zlokalizować. Guma jest na tyle elastyczna, żeby piłka się nie odbijała. To znaczy ona dobrze się nie odbija, w ten sposób cały czas porusza się po podłożu i można ją lokalizować. Reprezentacja naszej szkoły, szczególnie w tych młodzikach i juniorach, czyli w młodzieżowych tych drużynach odnosimy spore sukcesy. Byliśmy mistrzami Polski niejednokrotnie.
Czego trudniej nauczyć? Pracy w przyszłości z osobami niewidomymi czy z osobami słabowidzącymi?
To jest zupełnie inna specyfika pracy. Ja jestem specjalistą od Braille'a, więc dla mnie uczenie osób niewidomych jest w ogóle dobrą, niezwykłą pasją i szalenie łatwe. Natomiast praca z osobami słabowidzącymi jest o tyle trudna, że każda osoba ma inne następstwa funkcjonalne, czyli zupełnie inaczej funkcjonuje wzrokowo i w ogóle w takim codziennym życiu.
Czy pani studenci po ukończeniu uczelni znajdują pracę?
Znajdują pracę w szkołach ogólnodostępnych, w szkołach integracyjnych i w ośrodkach szkolno-wychowawczych. Czy to jako nauczyciel prowadzący zajęcia, czy też wspomagający. Jesteśmy jedyną w Polsce uczelnią, która przygotowuje absolwentów do pracy z osobami niewidomymi jako nauczycieli orientacji przestrzennej. Między innymi nasi absolwenci pracują w ośrodku dla dzieci niewidomych w Laskach jako nauczyciele orientacji przestrzennej, ale także w różnych ośrodkach, które kształcą dzieci z dysfunkcją wzroku. Jesteśmy też jedyną w Polsce uczelnią, która kształci na studiach drugiego stopnia, studiach magisterskich, nauczycieli rehabilitantów wzroku.
Teraz co musimy zrobić?
Pójść w lewo trochę.
Głównym celem tych zajęć jest poruszanie się potem samodzielne już uczniów w nieznanym terenie, tak, w centrum Warszawy lub okolicach. Widać duże postępy, tak? Z roku na rok te dzieci naprawdę dokonują dużych postępów, choć nie zawsze, bo wiadomo, że każdy uczeń pracuje swoim indywidualnym tempem.
Jest to też praca, no, jak dla mnie, dość przyjemna. Znaczy ja się w tym odnajduję i może to dlatego.
Cały program orientacji przestrzennej samodzielnego, bezpiecznego poruszania się jest taką propozycją przygotowania nauczycieli do tego, by później pracować z różnymi grupami osób. Studenci przechodzą trening od podstaw, czyli od rozwijania zmysłów, od poruszania się z przewodnikiem, poprzez poruszanie się z długą białą laską w terenie najpierw znanym, później nieznanym, w terenie prostym, później w terenie złożonym, do centrum miasta, tak, poprzez dzielnicę mieszkaniową, dzielnicę handlową, skrzyżowania, przekraczanie skrzyżowań, korzystanie z komunikacji miejskiej. Przechodzą je w dwóch rolach, to znaczy doświadczają na sobie w opasce złożoności, trudności tych sytuacji i występują w roli nauczyciela, tak, czyli to ja uczę się jak nauczyć, tak, poprzez realizację całego programu orientacji przestrzennej. W mieście jest niewiele tak naprawdę takich sytuacji, takich miejsc, tak, w których ta sygnalizacja dźwiękowa jest. W większości sytuacji trzeba poradzić sobie interpretując informacje dźwiękowe, także dotykowe, tak, z długiej laski czy ze stóp, ale te informacje dźwiękowe są kluczowe przy przekraczaniu ulic i przy przekraczaniu szczególnie ulic tam, gdzie mamy ruchliwe skrzyżowania. Wysłuchujemy ruchu, tak? Moment włączania się światła zielonego to jest najczęściej moment, kiedy również rusza ulica równoległa. Tak? To jest takie podstawowe kryterium gotowości do tego, że mogę wejść na ulicę i na tej ulicy będę bezpieczny.